Mystery T V przedstawia Mortsville. Odcinek drugi. Oględziny ciała i miejsca zbrodni skończyliśmy grubo po północy. Okazało się, że w Knoxford jest lekarz sądowy, który był pracownikiem małego zakładu pogrzebowego. Pan rezydent nie wykazał się wiedzą na temat swojej dzielnicy, skoro nie miał pojęcia o doktorze Hendersonie. Takie bowiem miał szanowny jegomość nazwisko. Walter Summerson niestety nas opuścił. Poranne obowiązki nie pozwalają mu uczestniczyć w tak nietypowej oraz jednocześnie fascynującej, jak sam określił, sprawie. Z jednej strony dobrze. Jego obecność w niczym nie pomagała, wręcz przeszkadzała. Zadawał masę bzdurnych pytań, jednocześnie nie potrafiąc samemu udzielić żadnej odpowiedzi na moje. George Henderson był wysokim, szczupłym mężczyzną pod sześćdziesiątkę. Włosy miał siwe, aczkolwiek długie i zadbane, zaczesane na bok. Okrągłe okulary tkwiły na samym czubku jego nosa. Z tego, co zdążyłem odnotować, jego wiedza z zakresu anatomii i funkcjonowania ludzkiego ciała była ogromna. Śmiało mógłby znaleźć zatrudnienie w Mortsville. Staliśmy w jasno oświetlonej piwnicy zakładu pogrzebowego, tuż nad stołem sekcyjnym, na którym leżało ciało Harolda Hicksa. Ciało znaleziono koło godziny siódmej wieczorem, zaczął Henderson. Pan zjawił się na miejscu mniej więcej godzinę później, tak? Zgadza się, odparłem. Według moich ustaleń zgon ofiary nastąpił między szóstą a siódmą, rzekł ze spokojem lekarz. Wieczorem? Dopytałem, zdając sobie jednak sprawę, że jest to bardzo głupie pytanie. Tak, wieczorem. Czyli możliwe jest, że ofiara zmarła na chwilę przed tym, jak znaleziono jej ciało? Owszem, jest taka ewentualność. Konkretnej godziny nie jestem w stanie określić, jednak mogę śmiało stwierdzić, że nie było to wcześniej. Możliwe, że świadek spłoszył mordercę, powiedziałem. Słucham? Zapytał Henderson. Nie, nic, głośno myślę. Analizowałem wszystko, co udało mi się do tej pory zebrać. Teraz jest okazja, by porozmawiać z tym facetem, który przybiegł do knajpy nas zaalarmować. Musiałem go odnaleźć. Tylko jak? Nie miałem pojęcia, kim był ten człowiek. Informacja o morderstwie na tyle zaprzątnęła moją uwagę, że kompletnie zapomniałem o tak kluczowej osobie jak pierwszy świadek. Inspektor Gerings zapewne nie byłby zachwycony, gdyby się o tym dowiedział. Sposób na odnalezienie mojego świadka był tylko jeden.
Przepraszam, muszę wykonać telefon do pana Summersona, oznajmiłem po chwili. Proszę bardzo, aparat jest na zewnątrz. Podziękowałem i wyszedłem na zewnątrz. Telefon wisiał na ścianie. Numer rezydenta zapisany był obok, na małej karteczce. Obawiałem się, że mógł już spać, bowiem opuścił nas już dobre półtorej godziny temu. Trudno, taka praca. Po czwartym sygnale usłyszałem w słuchawce zaspany głos rezydenta Summersona, czyli jednak go obudziłem. Witam, panie rezydencie, konstabl Andrews. Przepraszam, że pana budzę, jednak pewna kwestia umknęła mojej uwadze. O co chodzi, panie inspektorze? Widać nadal nie pojął, jakie stanowisko i funkcje piastuje. Potrzebuję skontaktować się z mężczyzną, który znalazł ciało pana Hicksa i nas o tym zawiadomił. To pan Bewers, imienia niestety nie pamiętam. Mieszka kilka domów dalej od Harolda. Przyjaźnili się, razem jeździli do Mortsville handlować. Kilka domów dalej? A dokładniej? Mam pukać do wszystkich drzwi po kolei w sąsiedztwie? Mój lekko ostrzejszy ton rozbudził Summersona, który zawstydził się faktem, że nie udzielił mi wystarczająco konkretnej odpowiedzi. Chwileczkę, już sprawdzam. Proszę zaczekać, inspektorze. Usłyszałem stuknięcie, zapewne słuchawka, którą położył gdzieś w pobliżu. Usłyszałem również jakieś trzaski i szelesty. Po chwili odezwał się ponownie. Park Lane dwadzieścia siedem. Dziękuję, panie rezydencie. Może pan wracać do łóżka. Dobranoc. Nie wiem, czy chciał coś odpowiedzieć, czy nie, bowiem już odwiesiłem słuchawkę. Muszę jednak przyznać, że przydałaby mi się dodatkowa para rąk. Może mógłbym go wkręcić? Miał w sobie lekki zapał, jednak bardzo szybko się nudził i przemęczał. Debatowanie nad sprawami całymi nocami na pewno nie leżałoby w jego guście. No i przecież musiał jeszcze pełnić jakże ważne obowiązki rezydenta. Wcześniej zdążyłem poinformować Summersona o potrzebie posiadania jakiegokolwiek niezależnego środka transportu. Zadziałał sprawnie, bowiem jeszcze w trakcie oglądania miejsca zbrodni podstawił wóz, który miał być tymczasowo do mojej dyspozycji. Nie był to szczyt motoryzacyjnej techniki, jednak do przemieszczania się z punktu A do punktu B w zupełności wystarczył. Kilka minut później stałem na werandzie domu z numerem dwadzieścia siedem. W środku było cicho, jednak zauważyłem delikatne światło dochodzące bodajże z kuchni. Było wysoce prawdopodobne, że pan Bewers jeszcze nie spał. Zapukałem do drzwi. Po chwili otworzył je potężny jegomość, którego rozpoznałem. Pan inspektor? Zdziwił się moją obecnością. Przepraszam, że zawracam panu głowę o tej porze. Muszę jednak zadać kilka niezbędnych pytań. Rozumiem. Zapraszam do środka. Miałem rację. Bewers spędzał czas w kuchni, siedząc nad butelką taniej whisky. Mogłem się tego domyślić, skoro Hicks był jego bliskim przyjacielem.
Napije się pan? Zapytał. Nie, dziękuję, prowadzę. Aha. Chyba go lekko rozczarowałem. Wskazał mi krzesło, po czym sam usiadł i napełnił szklankę brunatnym trunkiem. Ze stołu wziął paczkę papierosów. Wyjął jednego i włożył do ust. To może chociaż pan zapali? Wycedził, podpalając koniec papierosa. Tego nie odmówię. Podał mi paczkę i zapałki. Proszę mi powiedzieć, jak dobrze znał pan Harolda? Wolałem unikać takich słów jak zamordowany czy ofiara. Źle wpływałyby na dalszy przebieg rozmowy. Był moim przyjacielem ponad dwadzieścia lat. Od dziesięciu razem handlujemy w Mortsville. Uzupełniamy się. On ma bydło, krowy, owce. Ja mam z kolei kury, świnie i konie. Jesteśmy kumplami w interesach. Zwróciłem uwagę na fakt, że mój rozmówca używa czasu teraźniejszego, jakby fakt, że Harold nie żyje, nie robił zbytniej różnicy. Czy ktoś mógł mu źle życzyć, chcieć jego śmierci? Nie wydaje mi się. Harold był typem przyjaciela wszystkich. Z nikim się nie kłócił, nie wdawał w konflikty. Nawet w interesach wielokrotnie gotów był sam wyjść na minus, aby tylko pomóc innej osobie. Dobry człowiek, stwierdziłem. Za dobry. Zawsze mu powtarzałem, że kiedyś ktoś przejedzie się na tej jego dobrej dupie. Co pan ma na myśli? Ludzie podłapali jego miłosierną duszę. Coraz więcej ludzi w Mortsville próbowało go zwyczajnie naciągać. Ale do niego nie docierało. Jeszcze te pożary. Pieprzony miłosierny Samarytanin. A jego żona? Helen. Zamordowano ją trzy dni temu. Rzucił beznamiętnie Biwers, dopełniając niemal pustą już szklankę i wyciągając z paczki kolejnego papierosa. Czy ona miała jakichś wrogów? Zapytałem. Mogła mieć. Co pan ma na myśli? Wie pan, inspektorze, to mała dzielnica. Plotki szybko się rozchodzą. Nie rozumiem. Nie miałem pojęcia, czy to alkohol tak wpływał na mojego rozmówcę, czy po prostu ja byłem na tyle zmęczony, że nie wyłapywałem przesłania jego słów. Helen była kurwą. Tak, teraz zrozumiałem aż nazbyt. Trochę zdziwiło mnie wrogie nastawienie tak bliskiego, jakby to powiedzieć, przyjaciela rodziny. Najwidoczniej jednak coś było na rzeczy. W jakim sensie? Zapytałem, bijąc sobie w myślach brawo za kunszt mego pytania. W normalnym. Dawała dupy na lewo i na prawo. Była prostytutką? Była szmatą. Prostytutka przynajmniej zarabia pieniądze, a ona robiła to dla zabawy. Tak, to rzeczywiście zmieniało postać rzeczy. Z jednej strony dziwne. Harold był poczciwym i ciężko pracującym mężem. Żona, wychodzi na to, była czarną owcą w związku. Dlaczego ktoś ją zabił? Jeśli tak, to dlaczego zginął również Harold?
Czy Harold wiedział o tym? Zapytałem po chwili, podpalając sobie kolejnego papierosa, tym razem własnego. Oczywiście, że wiedział, prychnął Bewers. Cała wioska wiedziała. Wstyd mi było za Harolda, kiedy w każdą niedzielę, niczym wzorowy mąż i żona zapieprzali do kościółka. Helen sterczała zawsze w pierwszym rzędzie i musiała zawsze najgłośniej drzeć mordy, kiedy inni śpiewali pieśni. Rozumiem. A po kościele Harold orać pole, a ona dawała do orania dupę. Czemu nic z tym nie zrobił? Zapytałem, bowiem do tej pory każdy zdradzony mąż, z którym miałem do czynienia, zawsze próbował wymierzyć sprawiedliwość, czy to żonie, czy kochankowi. Bo ją kochał. Był bardzo wierzący i uważał, że każdy popełnia błędy. Święty zasraniec. Najwyraźniej Bewers nie należał do kółka różańcowego. Ktoś konkretny był jej kochankiem? Zapytałem po chwili. Rżnęło ją pół Noxford, nie wiem, czy była w stanie zliczyć. Postanowiłem zmienić temat. Słuchanie ataków pod adresem nieboszczki już mnie znudziło. Jak Harold przyjął jej śmierć? Nie przyjął. Nie mógł uwierzyć, że coś takiego się stało. To cały czas była dla niego świeża rana. Czy podejrzewa pan kogokolwiek, kto mógł mieć powód, aby zamordować Helen lub Harolda? Helen może i ktoś by się znalazł. Może wieśniak, któremu źle obciągnęła albo nie dała tak jak powinna. Panie Bewers, proszę zachować takie spostrzeżenia dla siebie. Ja proszę o konkretne informacje. Nie mam pojęcia. Zastanawiał się przez chwilę, wpatrując się w pustą już butelkę po whisky. Tutaj nikt by czegoś takiego nie zrobił, dodał po chwili. Skąd pan wie? Za mała przestrzeń. Każdy każdego zna. Każdy wie, co myśli sąsiad. Nikt nie odważyłby się do czegoś takiego. Byłoby to zbyt indywidualne i osobiste. Uważa pan, że zrobił to ktoś z Mortsville? Tego nie wiem. Proszę mi powiedzieć, czy widział pan kogoś przed domem Harolda? Nie. Wyszedłem przed siódmą. Chciałem zapytać, czy zdecydował się jechać na targ. Miał wątpliwości. Chciał zostać jeszcze w domu. Dostrzegłem go dopiero wchodząc na podjazd. Wokół było pusto i głucho, ani żywego ducha. Czy domyśla się pan, jaki motyw mógł mieć ktoś, kto zamordował Harolda? Nie mam pojęcia. Nic mi nie przychodzi do głowy. On był tak porządny, że lepszego człowieka można ze świecą szukać w całym Mortsville. Biedak na pewno jest teraz wśród tych swoich aniołków. Był mocno wierzący? Zapytałem po chwili. Za bardzo. To była wręcz obsesyjna fascynacja. Dla niego liczyła się praca i Bóg. Nic więcej. Próbowałem poskładać wszystkie elementy w jedną całość. Miałem tu kilka rzeczy, które na pierwszy rzut oka mogły do siebie pasować. Według Summersona ktoś zamordował Helen na tle religijnym. Mord rytualny, połączony z dziwnymi obrządkami. Muszę bardziej przyjrzeć się tej kwestii. Ale przejdźmy dalej. Motyw religijny? Prawdopodobny. Zdrada i niewierność mężowi? Również prawdopodobna, zwłaszcza gdy fanatyk religijny trafi na innego. Tak mogło być w tym przypadku.
Moim kolejnym etapem będzie analiza owych rytuałów, które opisał Summerson. Również Harold był poddany swego rodzaju obrządkowi. Czy jednak on mógł zostać ukarany za niewierność żony? Nagle uderzyła mnie myśl, która mimo wcześniejszej niejasności, teraz wręcz zdawała się promieniować. Widziały oczy, słyszały uszy. Czy brakiem ich w życiu ktokolwiek się wzruszy? Harold doskonale wiedział, że żona go zdradza. Mimo wszystko wybaczał jej. Tak nakazuje religia. Wybaczaj, miłuj bliźniego. Błądzić jest rzeczą ludzką, podobno. On jednak został za to ukarany. Ktoś miał za złe, że Helen była niewierna. Jednocześnie błędem była pobłażliwość wobec jej czynów. Co według mordercy powinien zrobić Harold? Zabić ją? Wszystko zaczęło się klarować, przynajmniej tak mi się wydawało. Musiałem skupić się na Helen, na wszystkim, co znaleziono przy niej. Może to naprowadzi mnie na jakiś konkretny rytuał lub obrządek. Może dowiem się, kogo w Knoxford lub Mortsville interesują takie rzeczy. Dziękuję, powiedziałem po chwili. Gdybym czegoś potrzebował, będę w kontakcie. Oczywiście. Ubrałem się i wyszedłem. W aucie jeszcze raz przeanalizowałem wszystkie wskazówki. Tak, to mogło mieć sens. Postanowiłem jechać do motelu, w którym zapewne zabawię przez kilka dni. Jutro z rana odwiedzę doktora Hendersona. Tym razem w innej sprawie. Opracowanie wersji dźwiękowej dla Mystery T V, studio lektor kropka p l. Czytał Jakub Rutka.